Hej, buonasera, ciao lub buongiorno, jeżeli oglądacie powtórkę. Um, witam Was na ostatnim live'ie Quattro Chiacchiere, ostatnim wakacyjnym, a zarazem powiedziałabym jesiennym, bo jakoś w bluzie jest mi w sam raz. Um, tak, ostatni wakacyjny live, na którym właśnie stwierdziłam, że poruszymy dość lekki temat związany właśnie z serialem Generazione cinquantasei K po włosku, a po polsku jest to Pokolenie pięćdziesiąt sześć K. Dajcie mi znać, osoby, które już są na żywo, czy widzieliście w ogóle ten serial, czy zamierzaliście może obejrzeć go, czy, czy właśnie, dajcie mi znać, bo widzę, że już jest trochę osób na żywo, to, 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 to no, <laughs> to, to, to dajcie mi znać, czy już widzieliście go, czy, czy właśnie dopiero przed Wami, czy w ogóle nie braliście go pod uwagę dotychczas, a dzięki dzisiejszemu spotkaniu może uda mi się Was jakoś przekonać do tego, żeby go jednak obejrzeć, nie? Domin pisze bardzo jesienny, no bardzo jesienny. Chociaż widziałam, że w niektórych częściach Polski jest taki w sam raz, w sensie, że jest gdzieś tam jeszcze trochę słońca, jeszcze jesień nie dotarła, no ale <laughs> jakoś nie miałam szczęścia. Jak byłam w ubiegłym tygodniu też na południu, w różnych miastach, no to też ta pogoda była taka sobie, więc no nie. <laughs> Zdecydowanie, zdecydowanie wolę, wolę włoskie, włoską pogodę. Okej, jeszcze nie widziałam, jeszcze nie widziałam, nie brałam pod uwagę, ale chętnie posłucham, nie słyszałam o tym serialu. No to świetnie, to świetnie w takim razie, no bo też będę starała się, od razu Wam powiem, będę starała się tak opowiadać o tym serialu, żeby też za dużo nie zdradzić, nie spoilerować, no bo tu oczywiście nie o to chodzi. Um, powiem Wam dokładnie, co ja myślę o nim, czyli to będzie, wiecie, nie jestem jakąś tutaj profesjonalną recenzentką, więc opowiem Wam po prostu, co ja o nim myślę, co mi się w nim podobało, a co nie ewentualnie. I oczywiście skupię się też um, na takim językowym elemencie, no bo też o to zawsze pytacie, czy warto go obejrzeć, jeśli jestem na takim i takim poziomie, nie? Więc te elementy właśnie poruszę na dzisiejszym live'ie. Oczywiście, jeżeli w razie, no, w trakcie będziecie chcieli coś dopowiedzieć, wy jakąś opinię wydać, czy właśnie o coś dopytać, to śmiało. Dzisiaj będzie takie, no, luźne spotkanie. Ja muszę przyznać, że trochę się stresuję. Od w ogóle, no, dwa tygodnie bez live'a to, to jest, nie wiem, jakbym rok nie nagrywała, więc jest trochę stresiku. O, na Facebooku Kasia pisze, że już widziałam serial. O, no to świetnie, to fajnie, że też mamy kogoś dla równowagi, więc też możesz później napisać, czy zgadzasz się z tym, co mówię. I, i w ogóle właśnie, czy, czy, czy też, się, czy też um, był dla Ciebie łatwy, fajny i, i tak dalej, nie? Ale to później. Dobra, widzę, że już trochę osób się, um, trochę osób dołączyło, więc zaczynamy.
Więc tak, jeśli chodzi o serial Pokolenie pięćdziesiąt sześć K w ogóle, tak, to jest polski tytuł, to jest serial, który znajdziecie na Netflixie. Nie wiem, czy jest gdzieś indziej też dostępny, ale ogólnie to jest produkcja Netflixowa, więc raczej nie. I, um, i tak naprawdę o co tutaj w ogóle chodzi? Co to jest to pięćdziesiąt sześć K? To też Wam powiem, bo sama w sumie obejrzałam serial i jakoś dopiero właśnie w trakcie oglądania zrozumiałam, o co, o co chodzi właśnie z tym pięćdziesiąt sześć K. To jest nazwa modemu, um, który właśnie w latach dziewięćdziesiątych był taki no, bardzo popularny, jeśli chodzi o dostarczenie internetu. A to jest ważny wątek, bo w tym serialu mamy tak naprawdę dwie e, równoległe osie czasu, to znaczy widzimy, co działo się w przeszłości głównych bohaterów oraz przeżywamy też razem z nimi to, co dzieje się w teraźniejszości. Więc to jest coś, co według mnie jest zazwyczaj dość fajne, bo możemy lepiej zrozumieć to, co się dzieje w danym serialu, w danej teraźniejszości. No i w teraźniejszości poznajemy właśnie grupkę przyjaciół, którzy właśnie mają różne sytuacje życiowe. Jeden jest żonaty, jeden wiecznie szukający dziewczyny, a trzeci wiecznie bojący się kontaktu z dziewczynami i jemu akurat pasuje ta technologia. Ta trójka przyjaciół zajmuje się aplikacjami mobilnymi, więc wszystko jest w takim bardzo nowoczesnym stylu, w bardzo takiej nowoczesnej otoczce, a jednocześnie właśnie w tych momentach, gdzie cofamy się do przeszłości, do tych lat dziewięćdziesiątych, jest dużo takich fajnych smaczków, które pokazują, jak wyglądało wtedy życie na, nie właśnie w mieście, tylko na peryferiach, powiedziałabym, bo akcja toczy się też w dwóch różnych miejscach. Teraźniejszość jest właśnie rozgrywana, rozgrywa się w ogóle życia tych <laughs> teraźniejszych bohaterów, toczy się w Neapolu, natomiast przeszłość jest rozgrywana na wyspie Procida. To jest taka piękna wysepka, która znajduje się niedaleko Neapolu. Czyli widzimy tak naprawdę też te dwie rzeczywistości. Czasem tutaj no, będą pewne przemieszczania się, w różnych miejscach też to było nagrywane, ale jako taką akcja właśnie w tych dwóch miejscach się rozgrywa, więc też widzimy te różnice. I jeżeli jesteście dziećmi lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, to myślę, że też z wielką sympatią powspominacie sobie te, te, te czasy, gdzie właśnie internet dopiero się rozkręcał, gdzie dopiero no, nie był on tak wszechobecny jak dzisiaj, nie, nie mieliśmy go na wyciągnięcie ręki tak <laughs> naprawdę, na wyciągnięcie dłoni, no bo jednak nie było go jeszcze wtedy w telefonach, prawda? I to było bardzo ograniczone w dostępie, więc przeżywa się to tak jakby razem z dziećmi, które wtedy poznają ten internet, mają różne przygody też z tym związane, jednocześnie poznajemy relacje, jakie między nimi są, nie? To tak, żebyście wiedzieli w ogóle, o czym, o czym to jest i, i no, o czym to w ogóle tak jakby Czego dotyczy, o, główna akcja, nie? I główna akcja dotyczy właśnie tych relacji międzyludzkich w zależności od technologii. Tak bym to ujęła. Więc to akurat bardzo mi się podobało. Bardzo też mi się podobały właśnie te ujęcia Procida, bo akurat tam nie byłam i fajnie było sobie tak popatrzeć. Co prawda w takim, wiadomo, starodawnym stylu, ale myślę, że w dzisiejszych czasach nadal ta wyspa wygląda bardzo podobnie. Zazwyczaj niewiele się zmienia w takich miejscach, nie? To nie jest duże miasto, które idzie do przodu z duchem czasu, w którym powstają jakieś wielkie budynki i, i unowocześnienia. Na takich małych wyspach, tak samo jak w małych miejscowościach, za dużo się nie dzieje i, i dużo się nie zmienia, więc myślę, że to też może być fajna opcja, żeby, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Kto w ogóle za tym też stoi, to chcę też Wam powiedzieć. Nie wiem, czy kojarzycie, może osoby bardziej zaawansowane kojarzą z YouTube'a grupę komików The Jackal. The Jackal to jest właśnie zespół wielu osób z Neapolu, oni właśnie tam <laughs> mają swoją siedzibę. No i oni zajmują się różnymi rzeczami, głównie właśnie królują na YouTubie, ale zajmują się też innymi projektami. No i jednym właśnie z tych projektów był ten serial. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, to między innymi właśnie jeden z osób, jedna z osób z The Jackal stoi tak naprawdę za pomysłem oryginalnym, który jest za tym serialem, ale też brała udział w tworzeniu scenariuszu, w nagrywaniu też jako reżyser, więc oni tutaj też maczają w tym palce, plus dwójka aktorów właśnie z tej, z tego, z tej grupy komików występuje też w serialu, więc to jest akurat bardzo fajny element dla osób bardziej zaawansowanych językowo, bo tam ten, ten, ten serial jest bardzo śmieszny, bardzo zabawny, dużo jest właśnie takich sytuacji, które no, głównie właśnie ci komicy też rozgrywają. Widać, że właśnie The Jackal kryje się za pewnymi um, scenami, bo jeżeli właśnie znacie ich twórczość, to widać po prostu to, to przenikanie się, ok? Tylko właśnie, dla osób mniej zaawansowanych językowo pewne sceny mogą być zbyt trudne, szczególnie te, w których pojawia się dialekt. Um, jeden właśnie z tych aktorów, który gra w serialu Sandro, Sandra, um, to on właśnie mówi w takim bardzo ścisłym dialekcie neapolitańskim i szczerze, <laughs> wiele rzeczy nawet ja musiałam się po prostu tak bardzo uważnie wsłuchać, żeby zrozumieć ze słuchu, co on tak naprawdę mówi. Ja nie znam dialektu neapolitańskiego, Jeżeli, nie wiem, ktoś tak w miarę wolno, jakoś wyraźnie mówi, nawet w dialekcie, no to okej, zrozumiem, ale jeżeli to jest takie mega szybkie i właśnie taki ścisły dialekt, to jest to ciężkie. Um, dlatego w tych momentach e, trzeba, no, będziecie musieli na przykład włączyć napisy albo nawet włoskie, nie? Żeby było <laughs> po prostu był zapis, co, co oni tam mówią, prawda? Więc to jest taki jeden element, który językowo jest na minus trochę, jeżeli oglądacie seriale, żeby się uczyć. Bo jeżeli waszym celem, głównym celem, um, przez który właśnie podejmiecie się obejrzenia tego serialu, jest po prostu przyjemnie spędzony wieczór e, lub kilka wieczorów, no to tak naprawdę jak najbardziej jest to fajny serial e, we włoskim <laughs> klimacie, jak najbardziej, więc można, można go oglądać. Natomiast jeżeli oglądacie ten serial, żeby nauczyć się języka włoskiego, to zanim zaczniecie, zaczniecie uczyć się zwrotów, wyrazów, które gdzieś usłyszeliście w serialu, to skonsultujcie się z kimś, kto Wam powie, czy to jest na pewno ok, czy warto się tego też nauczyć. Jeżeli uczycie się z nauczycielem, to po prostu omówcie z nauczycielem te zwroty i wyrażenia, które Was zaciekawiły, bo jest bardzo, bardzo dużo takich elementów, które nie, um, które w innych częściach Włoch nie będą po prostu zrozumiałe. Albo które właśnie są związane typowo z południową mową, z południowym dialektem, z południowymi regionalizmami. Wypisałam sobie parę takich przykładów z pierwszego odcinka. Ja od razu też powiem, że widziałam, um, widziałam ten serial właśnie jakoś na początku lipca, gdy on właśnie się ukazał, więc też musiałam sobie <laughs> odświeżyć, um, żeby znaleźć te przykłady i, i dzisiaj sobie właśnie pierwszy odcinek jeszcze raz powtórzyłam. Um, no i zaraz może przejdę, bo widzę do, do tych rzeczy, do tych przykładów, bo widzę, że tutaj są jakieś komentarze, to od razu na nie Wam odpowiem. Anch'io ho guardato questa serie. Okej, to e, dziewczyny tutaj, Kasia, Wiktoria, dajcie znać, co myślicie o tym serialu, czy Wam się podobał. E, jeden z aktorów brał udział w programie LOL Chi ride va fuori. Okej, tak, oni właśnie w dużo, tak naprawdę właśnie biorą udział w wielu projektach. W tym The Jackal jest też ich, nie wiem, z sześć czy osiem osób, nie pamiętam dokładnie, więc oni też różne rzeczy robią poza swoją działalnością, poza swoją firmą tak naprawdę, nie? Która gdzieś tam też rozwija się swoimi torami, prawda? Mm. Tutaj jeszcze Karolina pyta się, czy będą jakieś fiszki w sprzedaży. U mnie są tylko i wyłącznie krówkofiszki w sprzedaży, przynajmniej na ten czas. I one są jak najbardziej dostępne, więc to też jak coś, to zapraszam na stronę. Dobra, okej, do serialu na razie widzę, odpowiedziałam. Jak coś, to piszcie oczywiście.
A ja przejdę właśnie do tych przykładów, które jak będziecie słuchać nawet z włoskiego, to zrozumiecie, co to znaczy, ale to nie są dobre rzeczy do uczenia się. Na przykład Tua madre sta un po' nervosa. Jest pewna scena, oni szykują tam przeprowadzkę i ojciec mówi tua madre sta un po' nervosa, co po włosku nie jest poprawne. Regionalnie, potocznie, jak najbardziej tak się mówi, ale jeżeli chcemy uczyć się poprawnego włoskiego, to nie uczymy się właśnie tego w ten sposób. Poprawnie byłoby tua madre è un po' nervosa, bo właśnie czasownika essere używamy do opisywania stanu osób, tak? Żeby opisać, jak ktoś się czuje na przykład, nie? Czasownik stare występuje w troszkę innych zwrotach, żeby powiedzieć, nie wiem, sta bene, sta male, nie? Um, czyli właśnie jak się czuje, ale no, potem nie używamy po stare, nie używamy przymiotnika, prawda? E, więc to jest taki jeden na szybko przykład, jeśli chodzi o konstrukcje gramatyczne, ok? Inna taka typowo południowa, aczkolwiek powiedziałabym, że związana z peryferiami, czyli z takim niższym językiem regionalnym, nie tylko na południu, bo w innych częściach Włoch też można się z tym spotkać, to jest zamiana czasownika avere z czasownikiem tenere. W standardowym włoskim czasownik avere oznacza mieć, czasownik tenere oznacza trzymać. Natomiast e, właśnie potocznie w wielu miejscach, szczególnie osoby starsze, mówią tieni qualcosa, gdy chcą powiedzieć hai qualcosa. I tutaj w serialu na przykład w pewnym momencie mama mówi tieni la fidanzatina, czyli czy masz dziewczynę, czy masz tutaj, no tak, no, dziewczynę, la fidanzatina, zdrobnienie od fidanzata, nie? Które oznacza też narzeczoną, ale po włosku to też oznacza tylko dziewczynę. Um, więc tutaj czy masz dziewczynę, prawda? Tieni la fidanzatina, a tak nie możemy po włosku powiedzieć, jeżeli chcemy brzmieć poprawnie oczywiście. Więc e, takie rzeczy właśnie trzeba filtrować i, i, i po prostu uważać, tak? Czyli jeszcze raz powtórzę, jeżeli chcecie obejrzeć ten serial pod kątem nauki, to e, okej, ale uważajcie na to, co, e, co właśnie wychwytujecie, zweryfikujcie to, jeżeli nie z nauczycielem, to po prostu w internecie sprawdźcie, czy to jest ok. Kolejny element, który jest według mnie akurat bardzo ciekawy, to jednak ten dialekt właśnie, wró- wrócę do niego. Jeżeli jesteście ciekawi, jak te <laughs> dialekty w ogóle brzmią, to akurat tutaj można posłuchać tego neapolitańskiego. Coś, co właśnie bardzo też rzuca się w oczy, a nawet bardziej w uszy, to jest wymowa literki S, która jest trochę inna. Na przykład Tutaj w pewnym momencie ten Sandro właśnie powiedział non ti piace mai, po włosku powiedziałabym nessuno, a on powiedział nessuno. I to jest też taka cecha właśnie tego miejsca. Albo zamiast mi dispiace, mi dispiace. Ja też tego nie wymawiam poprawnie, bo no, no nie znam tego dialektu, tak? Nie, nigdy go nie <laughs> używałam, więc weźcie też sobie filtr na to, ale jeżeli właśnie odpalicie sobie nawet pierwszy odcinek, to bez problemu znajdziecie te kawałki, te fragmenty właśnie w dialekcie, bo jest tego całkiem sporo. Ogólnie tylko pewne osoby tak naprawdę posługują się dialektem. Właśnie Sandro najczęściej, jeżeli nie jesteśmy w kontekście pracy, bo on też jest częścią tej firmy, która rozwija właśnie aplikacje, więc jak są jakieś spotkania biznesowe, no to gdzieś tam trzyma się w ryzach i posługuje się ładnym włoskim, ale gdy już jest właśnie w rodzinie ze znajomymi, no to <laughs> poluzowuje to wszystko i wtedy już oczywiście mówi w dialekcie. Natomiast właśnie też mama, osoby starsze, które gdzieś tam się pojawiają w serialu, też gdzieś tam mają tą tendencję do używania tych regionalizmów, do używania dialektu, ale młodzi raczej będą mówili w tym standardowym włoskim, więc tam możecie tak pewniej, bezpieczniej powiedzmy faktycznie chwytać te, te zwroty, ale pamiętajcie, że jeżeli mówimy o kontekście rodzinnym, kontekście znajomych, to nawet te osoby, które w trakcie serialu ładnie mówią po włosku, z nimi mogą mówić właśnie bardziej potocznym językiem lub właśnie regionalnym, no bo tak to właśnie jest w języku włoskim. Um, Kasia pisze, serial jest świetny, przypomniało mi się, jak to było za dzieciaka, piękne miejsce we Włoszech, nawet nie wiedziałam o istnieniu tej wyspy, tak, językowo dosyć trudne ze względu na dialekt. No właśnie, czyli, e, czyli widzę, że tutaj e, akurat no, trafiłam z tą też e, opinią. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Zaraz, ja tutaj sobie mm, zanotowałam właśnie parę rzeczy. Tak, jeśli chodzi też o długość serialu, to jest to dość przyjemne, powiedziałabym, długość, bo jest osiem odcinków, gdzie każdy trwa około pół godziny, więc nie jest to taki gigantyczny serial, który nigdy się nie kończy. Historia jest rozwijana z odcinka na odcinek, więc też jeżeli wkręcicie się w to, co się dzieje między tymi głównymi bohaterami, no to będziecie mieli ochotę po prostu też iść do przodu i zobaczyć, co tam się w końcu wydarzy i jak to się tak naprawdę skończy, nie? Jest dużo wątków gdzieś tam też, które mogłyby być bardziej rozwinięte i z tego, co widziałam, możliwe, że będą rozwinięte w drugim sezonie. Ale jeszcze nie zostało to potwierdzone, także no nie, nie wiadomo w ogóle, czy, czy będzie drugi sezon, prawda? Jeszcze nie wystąpiła taka, nie, nie pojawiła się taka informacja.
Ale ogólnie tak, polecam Wam ten serial, jeśli nie dla języka, to po prostu dla uśmiania się, bo jest bardzo zabawny. Jeżeli oczywiście lubicie takie mm, dość lekkie, powiedziałabym, seriale, nie jest to jakoś głupi, ok? Jest po prostu lekki. Nie ma tam jakichś większych rozkmin nad życiem i, i tak dalej, ale daje właśnie do myślenia przez to, że właśnie jest tam retrospekcja, cofamy się w przeszłości, patrzymy, jak pewne relacje zmieniają się z biegiem czasu, więc pod tym kątem akurat jest taki, no, mądry nawet <laughs> powiedziałabym, nie, nie jest to taki typowo, nie wiem, no, nie jest to taka zapchaj dziura, o, tak bym powiedziała. Macie jakieś pytania? Chcecie coś jeszcze się dowiedzieć o tym serialu? Albo, albo właśnie coś innego ode mnie chcecie się dowiedzieć? Bo tak jak mówię, no trochę na mnie tutaj nie było e, przez właśnie te rozjazdy, urlopy i tak dalej. No w sumie dwa tygodnie nie było chiacchiere, więc jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało e, na nie opo- opo- odpowiem. Dołączyłam z opóźnieniem, jaki to serial. Rozmawiam o serialu po, Pokolenie pięćdziesiąt sześć K, po włosku Generazione cinquantasei K. Nagranie oczywiście będzie od jutra dostępne. W sumie no, od dzisiaj tak naprawdę na I G T V, na Facebooku będzie, na blogu będzie z notatkami od jutra. Także jak coś, to, to nic straconego, możesz obejrzeć nagranie. Um, dobra, coś jeszcze chcecie wiedzieć? Dajcie znać w ogóle może też co u Was, bo no, na dniach jakoś też opublikuję na Instagramie też taki wpis z planami na wrzesień. Trochę się zmieniło, jeżeli gdzieś tam śledzicie na bieżąco też te, to, co gdzieś tam mówię, zapowiadam i tak dalej, to trochę zmian będzie, jeśli chodzi o wrzesień. Um, no cóż, życie. <laughs> Także na dniach będę Wam też dawać znać właśnie co i jak, co będzie się działo we wrześniu, co będzie w październiku, a czego nie będzie, a miało być, bo takie rzeczy też są. Natomiast coś, co też jest już pewne, to od pierwszego września i w dniach kolejnych będą też nowe produkty w sklepie, ale o tym też będę Was informować na bieżąco. Także jak coś, to, to po prostu śledźcie tutaj posty, śledźcie storieski, żeby wiedzieć, co się dzieje. Dobra, nie widzę więcej pytań, więc dziękuję Wam za obecność dzisiaj. Nawet liczną, powiedziałabym. Myślałam, że po przerwie to po prostu wszyscy już o mnie zapomnieliście. <laughs> Cieszę się, że tak nie jest. Um, także co, wracamy już do standardowych naszych spotkań, tak? Widzimy się za tydzień. Um, tematów jeszcze w sumie nie ustaliłam. Pewnie zrobię ankietę jakoś na dniach, żeby zobaczyć, e, zapytać Was po prostu na stories, o czym chcecie, żebym porozmawiała z Wami za tydzień, za dwa. E, w ogóle ustalimy sobie taki harmonogram na wrzesień. Um, no i co? I będziemy w kontakcie. Także trzymajcie się, życzę Wam miłego wieczoru, miłego dnia dla tych, co oglądają powtórkę i trzymajcie się. Pa, pa!